Czy wiesz, że w ciągu jednej godziny typowy browar zużywa tyle azotu, ile potrzeba do napełnienia kilkunastu balonów pogodowych? Albo że tlen, którym ratuje się życie w szpitalach, musi być dostarczany w kriogenicznych zbiornikach, gdzie jego temperatura wynosi minus 183 stopnie Celsjusza? Witaj w świecie gazów technicznych, substancji, które codziennie wpływają na nasze zdrowie, bezpieczeństwo, żywność i energię, choć rzadko je widzimy. W tym filmie pokażemy Ci, jakie gazy są transportowane i dlaczego to takie wyzwanie, jak wyglądają specjalistyczne pojazdy i cysterny, jak działa logistyka, którą można kontrolować zdalnie i wreszcie, jak wygląda podróż gazu od terminalu LNG aż po zakład przemysłowy. Ten materiał to przewodnik po technologiach, które łączą inżynierię, bezpieczeństwo i zaawansowaną logistykę. Zaczynajmy. Gazy techniczne są obecne wszędzie tam, gdzie nowoczesny przemysł spotyka się z precyzją, bezpieczeństwem i jakością. Tlen, azot, argon, acetylen – każda z tych substancji pełni kluczową funkcję w określonym procesie przemysłowym. Choć dla wielu niewidoczne, mają ogromny wpływ na nasze codzienne życie. Spójrzmy na przykłady. Tlen medyczny. W przeciętnym szpitalu powiatowym zużywa się dziennie od 600 do 1000 litrów ciekłego tlenu. To równowartość nawet 17 tysięcy litrów tlenu w fazie gazowej. W czasie pandemii COVID-19 niektóre szpitale polowe potrzebowały nawet 5 ton ciekłego tlenu każdego dnia. Dwutlenek węgla, nieodzowny w produkcji napojów gazowanych, zużywany jest w ilości sięgającej 40 ton tygodniowo przez jedną linię rozlewniczą. CO2 chroni też żywność, tworząc modyfikowaną atmosferę w opakowaniach. Z kolei azot, wykorzystywany w browarach do wypychania cieczy i ochrony przed utlenianiem, dostarczany jest w ilościach od 3 do 10 ton tygodniowo w postaci ciekłej. To tylko trzy przykłady, a pokazują skalę potrzeb i znaczenie ciągłości dostaw. Bez odpowiednio zorganizowanego transportu gazów technicznych wiele gałęzi przemysłu, szpitale czy zakłady spożywcze nie byłyby w stanie działać nawet przez jeden dzień. Transport gazów technicznych to wyzwanie inżynieryjne, prawne i logistyczne. Mówimy o substancjach, które często znajdują się pod wysokim ciśnieniem, w ekstremalnie niskiej temperaturze lub są łatwopalne, toksyczne albo utleniające. W zależności od ich właściwości fizykochemicznych, gazy techniczne dzielimy na gazy sprężone, takie jak azot, tlen czy argon, gazy skroplone pod niskim ciśnieniem lub temperaturą, jak propan, butan czy LNG, Oraz gazy rozpuszczone, np. Acetylen w rozpuszczalniku. Każda z tych form wymaga innego podejścia technologicznego i innego zbiornika. Butle stalowe mieszczą od kilku do 50 litrów, a ciśnienie robocze w ich wnętrzu sięga nawet 200 barów. Większe ilości gazów przewozi się w pakietach butli lub kontenerach MECC. To zestawy wielu butli w jednej ramie, przystosowanej do transportu drogowego lub kolejowego. Gazy skroplone, takie jak LPG czy LNG, trafiają do specjalistycznych cystern z izolacją cieplną i zaworami bezpieczeństwa. Transport tych substancji musi być zgodny z wymaganiami międzynarodowych regulacji, jak ADR dla transportu drogowego czy RID dla kolejowego. Nieprzestrzeganie norm to ryzyko nie tylko techniczne, ale również społeczne i środowiskowe. Transport drogowy gazów technicznych to operacja wymagająca precyzji, technologii i zgodności z przepisami międzynarodowymi. Gazy klasyfikowane są jako towary niebezpieczne. Zgodnie z umową ADR należą do klasy drugiej. To oznacza, że każda dostawa musi być realizowana zgodnie z surowymi standardami. W zależności od rodzaju gazu stosuje się różne środki transportu. Butle stalowe w pojedynczych opakowaniach lub wiązkach, cysterny drogowe do gazów skroplonych, takich jak LPG, LNG czy amoniak. Pojazdy muszą być wyposażone w zawory bezpieczeństwa, odpowiednią wentylację, systemy mocowania oraz odporne na wstrząsy i korozję elementy konstrukcyjne. Kierowcy mają obowiązek przejść specjalistyczne szkolenie ADR i posiadać świadectwo uprawniające do przewozu klasy 2. Każdy transport musi być odpowiednio oznakowany. Stosuje się pomarańczowe tablice, numery UN i kody zagrożeń Chin. Do tego dochodzi dokumentacja przewozowa, karta ADR oraz tzw. instrukcja pisemna, wymagany dokument, który kierowca musi znać i mieć na pokładzie. Na polskim rynku działają wyspecjalizowane firmy transportowe. Dysponują nowoczesnymi cysternami kriogenicznymi, dostosowanymi do potrzeb przemysłu, medycyny i energetyki. Transport kolejowy gazów technicznych to rozwiązanie wybierane tam, gdzie liczy się skala, powtarzalność dostaw i zrównoważony rozwój. Gazy skroplone, takie jak LPG, chlor czy amoniak, są przewożone w specjalistycznych wagonach cysternach klasy drugiej RID. Mają one pojemność od 40 do nawet 121 metrów sześciennych i są wyposażone w zawory nadmiarowe, izolację termiczną oraz systemy bezpieczeństwa. Dzięki kolejowej formie transportu możliwe jest przewożenie dużych ilości gazów na znaczne odległości przy jednoczesnym zmniejszeniu emisji dwutlenku węgla na tonokilometr. Transport intermodalny z wykorzystaniem kontenerów MEX łączy zalety przewozów kolejowych i drogowych. Taki kontener może zawierać zestaw butli pod wysokim ciśnieniem umieszczony w ramie przystosowanej do przewozu koleją i samochodem.
Z punktu widzenia logistyki intermodalność oznacza elastyczność. Dostawa może dotrzeć koleją do terminala, a stamtąd ostatni odcinek pokonać ciężarówką bez konieczności przeładunku samego ładunku. Choć transport kolejowy wiąże się z koniecznością dostępu do infrastruktury, bocznic, terminali i harmonogramów sieci kolejowej, jego znaczenie w przewozach gazów technicznych systematycznie rośnie. Cysterna kolejowa do transportu gazów technicznych to specjalistyczna konstrukcja ciśnieniowa, która musi spełniać rygorystyczne normy wytrzymałościowe i bezpieczeństwa. Wagony tego typu klasyfikowane są w systemie RID jako cysterny do przewozu towarów niebezpiecznych klasy drugiej, czyli gazów. Podstawowym elementem cysterny jest zbiornik cylindryczny, wykonany ze stali odpornej na korozję i niskie temperatury. Zbiornik może mieć pojemność od 40 do nawet 121 metrów sześciennych. Przykładowo cysterna typu WB-117 ma właśnie 117 metrów sześciennych i jest przystosowana do przewozu LPG. Zbiornik osadzony jest na ramie wagonu, wyposażonej w wózki jezdne, które umożliwiają bezpieczny ruch na torach przy dużych obciążeniach. Izolacja termiczna stosowana w przypadku gazów kriogenicznych chroni zawartość przed nagrzaniem i utratą ciśnienia. Każda cysterna wyposażona jest w zawory bezpieczeństwa, odpowietrzniki, systemy awaryjnego upustu gazu oraz zamykany zespół armatury, który może być zlokalizowany na górze lub z boku zbiornika. Wnętrze cysterny może być ciśnieniowe, z maksymalnym ciśnieniem roboczym dochodzącym nawet do 25 barów. Dodatkowo konstrukcja musi spełniać normy odporności na uderzenia boczne, przewrócenie i oddziaływania dynamiczne. Wagony są znakowane kodami UN i RID, co umożliwia jednoznaczną identyfikację przewożonej substancji oraz wymagań bezpieczeństwa. Nowoczesna logistyka gazów technicznych coraz częściej opiera się na rozwiązaniach cyfrowych i automatyzacji procesów. Systemy telemetryczne pozwalają monitorować kluczowe parametry, takie jak ciśnienie, temperatura, poziom napełnienia czy lokalizacja zbiorników w czasie rzeczywistym. Dzięki temu operatorzy mogą szybko reagować na odchylenia, zapobiegać zagrożeniom i efektywnie planować wymianę zasobów. Coraz powszechniejsze są zintegrowane systemy zarządzania flotą, które umożliwiają śledzenie cystern i kontenerów, optymalizację tras i harmonogramów, a także ograniczenie pustych przebiegów. To bezpośrednio przekłada się na redukcję kosztów operacyjnych i emisji dwutlenku węgla. Równolegle rozwija się obszar automatyzacji procesów logistycznych. Identyfikacja butli i zbiorników za pomocą kodów QR lub technologii RFID pozwala na szybkie przypisanie ładunku do konkretnego zlecenia, automatyczne rejestrowanie danych i eliminację błędów ręcznych.
W transporcie lokalnym coraz częściej stosuje się pojazdy elektryczne do dystrybucji butli, a cysterny wykorzystywane w transporcie LNG mogą być napędzane gazem, który same przewożą. Takie rozwiązania umożliwiają stopniowe ograniczanie śladu węglowego logistyki. Innowacje te wspierają nie tylko efektywność, ale również bezpieczeństwo i zgodność z przepisami, które w przypadku gazów technicznych mają szczególne znaczenie. Terminal LNG w Świnoujściu to strategiczny punkt polskiej infrastruktury energetycznej. To tutaj rozpoczyna się droga skroplonego gazu ziemnego, który zasila elektrociepłownie, zakłady przemysłowe i stacje regazyfikacyjne w całym kraju. Gaz trafia do terminalu drogą morską w postaci LNG, cieczy o temperaturze około minus 162 stopnie Celsjusza. W 2023 roku do Świnoujścia przypłynęły aż 62 dostawy LNG, co przekłada się na około 6,4 miliarda metrów sześciennych gazu po regazyfikacji. Stanowi to niemal połowę całego importu gazu ziemnego do Polski. Po rozładunku LNG trafia do kriogenicznych zbiorników magazynowych, a stamtąd do specjalistycznych cystern drogowych. Każda z nich może pomieścić około 40 metrów sześciennych LNG, co odpowiada około 21 tonom gazu. Transport drogowy LNG odbywa się na dystansie od kilkudziesięciu do nawet 500 kilometrów, najczęściej do elektrociepłowni, zakładów chemicznych lub instalacji przemysłowych bez dostępu do sieci gazowej. Cysterny muszą być wyposażone w izolację próżniową i czujniki kontrolujące temperaturę oraz ciśnienie wewnętrzne. Na miejscu gaz trafia do naziemnych zbiorników, skąd podlega procesowi regazyfikacji, czyli przemianie ze stanu ciekłego w gazowy. W tej formie trafia bezpośrednio do urządzeń, kotłów, turbin, linii produkcyjnych. To przykład w pełni zorganizowanego łańcucha dostaw, w którym liczy się niezawodność, bezpieczeństwo i precyzyjne planowanie. Terminal w Świnoujściu stał się fundamentem dywersyfikacji dostaw gazu w Polsce i punktem wyjścia dla nowoczesnej logistyki LNG. Gazy techniczne odgrywają kluczową rolę w wielu procesach przemysłowych. Jednym z najbardziej precyzyjnych i wymagających zastosowań jest spawalnictwo, a konkretnie technologia TIG, czyli spawanie elektrodą wolframową w osłonie gazu obojętnego. W tym procesie używa się argonu, sprężonego gazu szlachetnego, który tworzy atmosferę ochronną wokół łuku elektrycznego i jeziorka ciekłego metalu. Dlaczego to takie ważne?
Bez odpowiedniej osłony metal reagowałby z tlenem i azotem z powietrza, co prowadziłoby do powstawania porów, wtrąceń i osłabienia spoiny. Dzięki zastosowaniu argonu uzyskuje się spoiny czyste, gładkie i odporne na korozję, co ma kluczowe znaczenie w produkcji elementów ze stali nierdzewnej, aluminium, tytanu czy stopów niklu. To rozwiązanie niezbędne w przemyśle chemicznym, spożywczym, energetycznym, lotniczym i motoryzacyjnym. Skala zużycia jest imponująca. Średniej wielkości zakład produkcji zbiorników ciśnieniowych lub konstrukcji stalowych może zużywać kilkanaście ton argonu miesięcznie. Gaz ten dostarczany jest najczęściej w butlach stalowych o pojemności 40 litrów lub w wiązkach butli zintegrowanych pod ciśnieniem sięgającym 200 barów. To tylko jedno z wielu zastosowań gazów sprężonych w przemyśle. Transport gazów technicznych to jedna z najbardziej wymagających dziedzin logistyki przemysłowej. Choć często niewidoczny, stanowi fundament funkcjonowania szpitali, zakładów produkcyjnych, laboratoriów, elektrociepłowni i wielu innych obiektów. Omówiliśmy dziś podstawowe rodzaje gazów technicznych i ich znaczenie w codziennym życiu, od tlenu medycznego przez dwutlenek węgla w przemyśle spożywczym po azot i argon wykorzystywane w procesach produkcyjnych. Przyjrzeliśmy się technologiom ich transportu, zarówno drogowego, jak i kolejowego, z uwzględnieniem specjalistycznych zbiorników, cystern oraz systemów bezpieczeństwa zgodnych z przepisami ADR i RID. Zobaczyliśmy również, jak wygląda logistyka LNG, od terminalu w Świnoujściu aż po instalacje przemysłowe, oraz jak innowacje technologiczne wpływają na efektywność, bezpieczeństwo i zrównoważony rozwój. Współczesny transport gazów technicznych to nie tylko przemieszczanie substancji. To połączenie inżynierii, informatyki, prawa i organizacji działających wspólnie, by zapewnić ciągłość i niezawodność procesów, od których zależy zdrowie, jakość życia i gospodarka. To także obszar, który dynamicznie się rozwija, podążając za wymaganiami przemysłu i klimatu ku bardziej inteligentnym, bezpiecznym i niskoemisyjnym rozwiązaniom. Dziękuję za uwagę.